Jeżeli chcesz wesprzeć produkcję odcinków wegańskich wiadomości oraz innych filmów, to zapraszam na stronę w w w kropka patronite kropka pl ukośnik WegaFitness, gdzie już za trzy złote miesięcznie, czyli cenę kiepskiej kawy, możesz wesprzeć kanał. Pamiętaj również o subskrypcji oraz kliknięciu w dzwoneczek, by zostać powiadomionym o nowych filmach. Witam serdecznie, z tej strony Krzysztof, WegaFitness. Zapraszam Was dzisiaj na przegląd wegańskich wiadomości tygodnia czterdziestego szóstego dwa tysiące dziewiętnastego roku. Jeszcze zanim przejdę do wiadomości, chciałem Wam przypomnieć o tym, jak ważne są komentarze oraz oceny danego filmu przy pomocy ostatnich statystyk. Jak Wam ostatnio mówiłem, po moim dość kontrowersyjnym filmie, który znalazł się tutaj na kanale i pod którym znalazło się mnóstwo negatywnych i pozytywnych komentarzy, zyski z filmów wzrosły o około dwadzieścia procent. Nawoływałem wówczas do komentowania, niezależnie czy to będzie negatywny komentarz, do oceniania, niezależnie od tego, czy to będzie ocena negatywna czy pozytywna. I co się okazało? Cały czas te zyski rosną. Obecnie są już zwiększone o ponad czterdzieści procent i dobijają do pięćdziesięciu procent właśnie w tym momencie. Dlatego bardzo dziękuję. Zapraszam właśnie do komentowania, do dawania łapki w górę czy w dół, nie ma to znaczenia. Każda interakcja z filmem jest bardzo dobra, bo każda taka interakcja pomaga zwierzętom. Zaczynamy. Królowa Elżbieta rezygnuje z futer dla zwierząt. Osobista doradczyni oraz garderobiana królowej Angela Kelly, która pracuje dla Domu Królewskiego od dwudziestu pięciu lat, ujawniła aktualizację garderoby Elżbiety w swoim najnowszym opracowaniu pod tytułem Druga strona monety, królowa, garderobiana i szafa. Akapit z tego opracowania mówi: jeżeli jej wysokość ustawić się będzie miała na spotkaniu podczas zimnej pogody, od dwa tysiące dziewiętnastego roku sztuczne futro będzie użyte, by upewnić się, że będzie jej ciepło. Królowa od zawsze używała naturalnych futer, co stało się przedmiotem ataków aktywistów wraz z wielkimi markami takimi jak Burberry, Belstaff czy Versace, które rezygnują z tych okrutnych zachcianek modowych. Przyszedł czas również na Elżbietę. Senat w U S A uznaje znęcanie się nad zwierzętami za przestępstwo federalne.
Senat w Stanach zatwierdził właśnie ustawę o zapobieganiu okrucieństwa i tortur zwierząt, w skrócie PACT. W jego zapisie przypalanie, topienie, zgniatanie, duszenie, zadawanie ran kłutych czy wykorzystywanie seksualne zwierząt stanie się przestępstwem federalnym. Według Verna Buchanana, głównego patrona ustawy, pakt jest krokiem milowym dla wszystkich miłośników zwierząt domowych oraz miłośników zwierząt w kraju. IKEA otwiera kampanię Narodowy Miesiąc Wegan. Sieć sklepów wypuściła nowy zestaw z jedzeniem w swoich restauracjach, by celebrować specjalny miesiąc. We wszystkich placówkach w U K przez cały listopad osoby posiadające kartę Family Members będą mogły zamówić zestaw roślinny składający się z dania głównego, deseru oraz gorącego napoju za pięć funtów. Brytyjska organizacja non-profit The Vegan Society jest twórcą Narodowego Miesiąca Wegan, który również znany jest pod nazwą Światowego Miesiąca Wegan. Zaczęła się od jednego dnia w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku. W przeciągu dwudziestu pięciu lat ten jeden dzień zamienił się w tydzień, a następnie w cały miesiąc. IKEA oferuje ciekawy asortyment roślinnych dań. Jest to między innymi tarta z warzywami, wegańska parmigiana, zupa z soczewicy z warzywami czy tarta ze słodkim ziemniakiem, nerkowcami oraz morelą. Wegańska firma przejęła wytwórnię drobiu, by produkować roślinne mięso. Wegański startup Rebellyous, produkujący alternatywy dla mięsa drobiowego, przejął starą fabrykę mięsa w Seattle. Firma planuje konwersję większej ilości fabryk mięsa w przyszłości. Rebellyous wytworzył roślinne nuggetsy z soi oraz pszenicy. Ich wegański kurczak ma trzy razy więcej błonnika, czterdzieści procent mniej tłuszczy nasyconych i soli oraz dwadzieścia do trzydziestu procent więcej białka niż ich odzwierzęcy pierwowzór. Oczywiście roślinny zamiennik nie zawiera antybiotyków, hormonów oraz cholesterolu. Christy Lagali, dy-, dyrektorka oraz założycielka firmy, mówi, że dzięki zwiększeniu skali produkcji przy pomocy nowych fabryk możliwe będzie zapewnienie niższej ceny niż oryginał. Ponad trzy tysiące ludzi żyje w tej wegańskiej wiosce. W Dimonie w Izraelu mieści się wegańska wioska, która jest domem dla ponad trzech tysięcy afrykańskich Izraelitów hebrajskich z Jeruzalem. Zwie się ona Wioską Pokoju. Ta religijna społeczność nie jest jednak społecznością żydowską, lecz uważają się za uduchowionych potomków starożytnych Izraelitów.
Biblia jest ich przewodnikiem, a Adam i Ewa powodem, dla którego spożywają oni tylko rośliny. W Księdze Rodzaju, wersy dwadzieścia dziewięć do trzydziestu, Pismo Święte mówi: I rzekł Bóg: oto wam daję wszelką roślinę przynoszącą ziarno po całej ziemi i wszelkie drzewo, którego owoc ma w sobie nasienie. Dla was będą one pokarmem. A dla wszelkiego zwierzęcia polnego i dla wszelkiego ptactwa w powietrzu i dla wszystkich, co się porusza po ziemi i ma w sobie pierwiastek życia, będzie pokarmem wszelka trawa zielona. Wiara w Boga oraz jej pierwotne przykazanie jest jedynym powodem, dla którego mieszkańcy tej wioski nie spożywają produktów pochodzenia zwierzęcego, jednak obecnie mieszkańcy przekonali się, że tak naprawdę nauka również stoi po ich stronie. W wywiadzie dla Izraeli dwadzieścia jeden C mieszkaniec wioski Ben Yehuda mówi, że ludzie nie są zbudowani do konsumpcji mięsa, lecz do jedzenia roślin. Mówi również, że ludzie powinni lepiej zadbać o stworzenia boskie. Największy producent mleka w Stanach Zjednoczonych bankrutuje. Dean Foods, największy producent mleka w U S A, ogłosił swoje zgłoszenie do ochrony przed bankructwem. Chapter jedenaście to system podtrzymujący firmę do jej sprzedaży. Eric Beringhaus, prezes Dean Foods, stwierdził, że pomimo wysiłków firma znajduje się pod wpływem spadającej konsumpcji mleka. Gigant mleczny notował straty już od dłuższego czasu. Ostatnie zamknięcie kwartału finansowego policzył debet firmy na blisko miliard dolarów. Konsumpcja mleka stale spada od połowy lat siedemdziesiątych. Według amerykańskiego Departamentu Rolnictwa w ciągu ostatnich dwudziestu lat jego konsumpcja spadła o dwadzieścia sześć procent. Czekolada Galaxy. Pojawi się wegańska wersja. Mars, drugi co do wielkości producent słodyczy w Wielkiej Brytanii, wypuszcza wegańską wersję swoich popularnych czekolad Galaxy. To pierwsza tak duża firma, która wypuszcza wegańskie odpowiedniki swoich produktów. Czekolada będzie dostępna w trzech smakach: kakao i pomarańcza, karmel i sól morska oraz karmelizowany orzech laskowy. Nowa seria jest jednak nie tylko przyjazna zwierzakom. Czekolady będą zawinięte w biodegradowalne opakowanie z włókien drewna oraz będą one w kartonowym pudełku. Słodycze otrzymały certyfikat The Vegan Society. Według niezależnych testerów smakują niesamowicie i będą dostępne w Tesco w U K już od poniedziałku i na pewno je kupię wszystkie trzy.
Dziękuję serdecznie, to by było dzisiaj tyle. Zapraszam do lajkowania lub nie lajkowania tego filmu. Zapraszam do udostępnienia go znajomym. Przede wszystkim zapraszam do komentowania, gdyż ma to ogromny wpływ na zyski z filmów, które są przeznaczane na zwierzaki. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek. Do zobaczenia.